Skomplikowane wzory matematyczne, greckie litery, długie sprawozdania finansowe i trudne pojęcia księgowe.
Patrząc z boku, tak właśnie wygląda świat inwestycji, ale wbrew pozorom człowiek i jego natura odgrywają tu znacznie większą rolę niż świat cyfr. W życiu wszyscy staramy się podejmować racjonalne decyzje i nie ulegać emocjom, zwłaszcza tym giełdowym. Jednak rynki finansowe nieustannie zalewają nas informacjami, które nasz mózg musi przecież procesować. Szybkie decyzje często są pochopnymi decyzjami i mogą doprowadzić do błędu inwestycyjnego. Dlatego warto, abyśmy zrobili krótki test.
Zacznijmy od czegoś prostego. Kij i piłka do baseballa kosztują razem 11 zł. Kij kosztuje o 10 zł więcej niż piłka. Ile wynosi koszt piłki? Większość ludzi szybko odpowie, że to proste. Piłka kosztuje złotówkę.
Niestety to błąd, bo prawidłowa odpowiedź to 50 groszy. Ale spróbujmy kolejnego przykładu.
W pewnym mieście jest staw porośnięty liliami. Z każdym dniem lilie rozrastają się, podwajając swój rozmiar. Po 48 dniach cały staw jest porośnięty liliami. Ile zatem dni potrzeba, aby lilie przykryły połowę stawu? Nasz mózg natychmiast podsuwa nam odpowiedź wynoszącą 24 dni, ale po dłuższej chwili namysłu dochodzimy do wniosku, że to błąd.
Skoro lilie podwajają swoją powierzchnię każdego dnia, to po chwili spokojnego namysłu dojdziemy do wniosku, że potrzebują 47 dni, aby pokryć połowę stawu, bo w 48 dniu pokryją go w całości. To, że błędnie odpowiadamy na podchwytliwe pytania, nie jest naszą winą. Nasz umysł w procesie ewolucji został tak zaprogramowany, aby podejmować decyzje szybko, a w razie wątpliwości ratować się ucieczką. Dopiero w ostatnich latach żyjemy we względnie bezpiecznych czasach, kiedy znacznie ważniejsze jest logiczne myślenie, które jest szczególnie ważne na giełdzie.
Według Daniela Kahnemana w ludzkim umyśle zachodzą procesy dwojakiego rodzaju. Szybkiego myślenia, które są automatyczne i mimowolne, oraz procesy refleksyjne i kontrolowane procesy myślenia wolnego. Podczas myślenia szybkiego nasz umysł poszukuje prostych rozwiązań, które w sposób spójny łączą aktualnie dostępne dane. Wielu inwestorów kupuje spółki na szczycie, a sprzedaje w dołku. Wynika to ze skrótów myślowych, takich jak choćby ten. Skoro dany indeks rośnie i jest popularny, to warto dołączyć do trendu, a nie tracić czas na analizy. Gdy natomiast na giełdzie mamy kolejne mocne spadki, jak choćby w marcu 2020 roku, to inwestorzy wpadają w panikę i wyprzedają akcje po każdej cenie.
Co gorsza, przed giełdowymi emocjami nie uchroni nas finansowe wykształcenie ani specjalistyczne licencje.
Jak powiedział kiedyś Warren Buffett, inwestowanie to nie gra, w której ktoś z IQ 160 pokonuje osobę z IQ na poziomie 110. Nie musimy być mądrzejsi niż wszyscy inni, ale musimy być bardziej zdyscyplinowani. Na początku warto zacząć od uświadomienia sobie błędów i pułapek myślowych, w które wpadają nawet najbardziej doświadczeni inwestorzy.
Zacznijmy od najpowszechniejszego błędu, który popełniają inwestorzy na całym świecie. Jest nim home bias.
Polega on na tym, że inwestujemy nadmiernie w akcje kraju, w którym żyjemy, kosztem inwestycji w akcje spółek zagranicznych. Polscy inwestorzy preferują polskie akcje, niemieccy niemieckie, a japońscy japońskie. Brzmi znajomo? Szczerze Wam się przyznam, że mój portfel też składa się w większości z polskich akcji.
Efekt home bias prowadzi do słabej dywersyfikacji naszego portfela, a co za tym idzie, wyższego ryzyka i niższego potencjału do osiągnięcia wysokich stóp zwrotu. Jego odmianą jest local bias.
Objawia się on poprzez nabywanie spółek, z którymi mamy styczność. Przykładowo bankierzy mogą kupować głównie akcje banków, a programiści spółek produkujących gry. Ponownie w ten sposób ograniczamy naszą dywersyfikację, co może znacząco podnieść ryzyko portfela.
Sama świadomość istnienia tego błędu jest pierwszym krokiem do jego pokonania. Jednak aby z sukcesem i komfortowo inwestować na rynkach zagranicznych, musimy poświęcić odpowiednio dużo czasu. Dlatego na początku warto jest sięgnąć po ETF-y albo fundusze inwestycyjne, które inwestują na zagranicznych rynkach. Jednak tym zajmiemy się w oddzielnym odcinku. Wracając do naszych błędów, kolejnym przykładem, który może wpływać negatywnie na nasze wyniki, jest efekt dyspozycji.
Polega on na tendencji do szybkiego pozbywania się akcji znajdujących się w trendach wzrostowych oraz do nadmiernie długiego przetrzymywania udziałów w spółkach, w których kursy spadają. Innymi słowy, szybko realizujemy zyski, gdy tylko osiągną kilka procent, ale długo trzymamy stratne inwestycje, licząc na to, że kiedyś wrócą na plus. Co ciekawe, badania pokazują, że zjawisko to dotyczy nie tylko niedoświadczonych inwestorów indywidualnych, ale również branżowych profesjonalistów. Efekt dyspozycji nie występuje jedynie na rynku kapitałowym, lecz również na rynku opcji oraz nieruchomości.
Wskazuje na to fakt, że w umysłach każdego z nas zakorzenione są instynkty obciążające nasz system poznawczy. Sprawia to, że realizujemy stratę w popłochu, gdy tylko zaczyna się budować na naszym rachunku i sprzedajemy akcje w dołku. Powszechnym błędem, który dotyczy wielu inwestorów, jest efekt pewności wstecznej. Po czasie wszystkie decyzje wydają się łatwiejsze niż w momencie ich podejmowania.
Przykładowo dziś może być oczywiste, że na wieść o pandemii giełdy zareagowały w marcu 2020 roku głęboką korektą. W rzeczywistości jednak mało kto przewidział, że spadki nastąpią akurat w tym miesiącu i że będą aż tak silne.
Patrząc wstecz, większość giełdowych zjawisk wydaje się być łatwe do przewidzenia, logiczne i oczywiste. Co więcej, inwestorzy mają też tendencję do tego, aby lepiej pamiętać swoje trafne prognozy. Jak mówi stare powiedzenie giełdowe, analiza wsteczna jest zawsze skuteczna. Na koniec powiedzmy sobie jeszcze o heurystyce dostępności.
Mowa tu o przypisywaniu większego prawdopodobieństwa zdarzeniom, które wywołują silne emocje i łatwo jest je przywołać w pamięci. Inwestorzy często pamiętają spektakularne wydarzenia i oczekują ich ponownego wystąpienia, a co za tym idzie, analogicznej reakcji rynkowej.
Jako przykład można podać branżę producentów gier, która jest bardzo popularna na polskiej giełdzie. Sukces jednej gry i idące za nim wzrosty kursu akcji producenta wywołują oczekiwanie na analogiczne wydarzenie wśród innych spółek. W efekcie prowadzi to do sytuacji, gdy już sama zapowiedź rozpoczęcia prac nad daną grą może doprowadzić do silnego wzrostu kursu akcji, przypominającego ten, który następował po jej sukcesie. To zjawisko dotyczy także innych popularnych branż, jak na przykład biotechnologii i poszukiwania szczepionki na COVID-19. Co ciekawe, błąd ten jest powszechny także w naszym pozagiełdowym życiu. Bardziej boimy się latać samolotami, pomimo że więcej ludzi ulega wypadkom na drogach niż w powietrzu, ale to o tych drugich zawsze jest głośno w mediach. Badaniem wpływu różnych czynników na podejmowane przez nas decyzje zajmuje się tak zwana ekonomia behawioralna. To interdyscyplinarna dziedzina nauki, która stoi na pograniczu ekonomii i psychologii oraz bada rozmaite zależności, które prowadzą nas do podejmowania decyzji. Za jej czołowych przedstawicieli uznaje się wspomnianego już Daniela Kahnemana, Richarda Thalera czy też Amosa Tversky'ego. Thomas Edison powiedział kiedyś, że myślenie to najtrudniejszy rodzaj pracy i dlatego większość ludzi za wszelką cenę go unika. Mimo że przez nasz umysł w jednym momencie przebiega setki myśli, to tak naprawdę człowiek może skupić się tylko na jednej konkretnej rzeczy w danej chwili. Tak zwany multitasking działa tylko pod warunkiem, że wykonywane czynności są bardzo łatwe i nie wymagają całej naszej uwagi. Inwestorzy giełdowi szczególnie nie mogą sobie pozwolić na unikanie myślenia. Nasze decyzje zawsze muszą być przemyślane i opierać się o sprawdzone zasady, bo bez tego na giełdzie trudno jest konsekwentnie wypracowywać zyski.
Skoro emocje mają tak duży wpływ na nasze decyzje inwestycyjne, to może warto spróbować je wyeliminować? Służą do tego pasywne strategie inwestycyjne. Ograniczają one do minimum naszą subiektywną ocenę sytuacji rynkowej oraz liczbę transakcji. Co więcej, dane historyczne pokazują, że można dzięki nim osiągnąć satysfakcjonujące wyniki przy akceptowalnym ryzyku. Czy strategie pasywne sprawdzą się wśród polskich inwestorów? Opowiem o tym w następnym odcinku.